Światłość naprawdę opuściła tę ziemię. Słońce prawie tu nie dociera.
Kapitanie, czy wszystkie oddziały są policzone?
Prawie. Tylko kilka okrętów.
Świetnie. Po pierwsze, trzeba założyć dobrze obwarowany obóz. Nie wiadomo, jakie istoty spotkamy w tej krainie cienia. A, kopalnia złota. Tu założymy obóz. Atakują nas! Kryć się!
Jasna cholera! Żadni z was nie umarli. Wszyscy jesteście żywi.
Muradin? Muradin Miedziobrody? To ty?
Niech mnie kule biją, chłopcze! Nie przypuszczałem, że osobiście przybędziesz nam na ratunek.
Ratunek? Muradinie, nawet nie wiedziałem, że tu jesteście.
Tak czy siak wsparcie się przyda. Ja i moi towarzysze zostaliśmy zaatakowani i oddzieleni od reszty. Wdzięczny będę za wsparcie.
Jasne, że ci pomogę, Muradinie. Ruszajmy! No dobrze, Muradinie, ale co wy tu w ogóle robiliście?
Gdzieś na tym mroźnym pustkowiu są starożytne wrota. Podobno mogą przenieść cię do tajemnej krypty, w której ukryta jest runiczna broń zwana Ostrzem Mrozu. Przybyliśmy je odzyskać, ale im bardziej zbliżaliśmy się do wrót, tym więcej spotykaliśmy nieumarłych.
Wybacz mi, panie, ale księcia nie ma. Co sprowadza królewskiego posła w tak ponure miejsce?
Z woli króla macie natychmiast wrócić do Lordaeron. Lord Uther przekonał Terenasa, by odwołać was do kraju.
<laughs> Mamy się od tak pakować i wracać?
Zgadza się. Moi ludzie donoszą, że drogi wiodące ku wybrzeżu są zajęte przez nieumarłych. Musicie znaleźć inny sposób, by dotrzeć do waszych okrętów.
Kapitanie, gdzie się podziały straże?
Panie, twój ojciec na prośbę lorda Uthera odwołał nas do kraju.
Uther kazał odwołać moje wojska? Do diabła! Jeśli mnie opuścicie, nie zdołam pokonać Mal'Ganisa! Trzeba spalić okręty, zanim dotrą do nich żołnierze.
Nie przesadzasz, chłopcze?
Spalić je do wręk! Nikt nie wróci do domu, póki nie wypełnimy naszego zadania.
Okłamałeś swoich ludzi, zdradziłeś najemników, którzy za ciebie walczyli. Co się z tobą dzieje, Arthasie? Czy poza zemstą nic się już dla ciebie nie liczy?
Daruj sobie, Muradinie. Nie widziałeś, co Mal'Ganis zrobił mojej ojczyźnie.
Mroczny władca mówił, że przybędziesz. Nadszedł kres twojej podróży, chłopcze. Jesteś uwięziony i zamarzniesz na dachu świata. I tylko śmierć będzie śpiewać pieśni o twojej zagładzie. Nie wygląda to dobrze. Jesteśmy całkowicie otoczeni.
Mamy tylko jedną szansę. Pomóż mi zdobyć ostrze mrozu. Jeśli jest tak potężne, jak twierdzisz, może przechylić szale na naszą stronę.
Mam złe przeczucia, chłopcze, ale obiecałem, że ci pomogę.
Patrz, Muradinie. Ostrze mrozu. Nasze wybawienie.
Stój! Na klindze wyryty jest napis. Kto weźmie do ręki ten miecz, posiądzie wieczną władzę. Lecz tak jak ostrze jego tnie ciało, tak jego moc zranić musi duszę. Powinienem się domyślić, miecz jest przeklęty. Zabierajmy się stąd!
Gotów jestem dźwigać brzemię każdej klątwy, byle tylko ocalić mą ojczyznę.
Zostaw ten miecz, Arthasie. Zapomnij o nim. Zbierz swoich ludzi i wracajcie do domu.
Do diabła z nimi! Nic nie powstrzyma mnie od zemsty. Nawet ty. A teraz wzywam duchy tego miejsca. Oddam wszystko, zapłacę każdą cenę. Jeśli tylko pomożecie mi ocalić mój lud.
Jak przewidział mroczny władca, wziąłeś miecz kosztem życia swoich towarzyszy. Jesteś silniejszy niż myślałem.
Szkoda słów, Mal'Ganisie. Teraz słucham tylko głosu Ostrza Mrozu.
To głos mrocznego władcy. To on szepcze do ciebie poprzez ostrze. I co ci takiego mówi, człowieku? Co ma ci do powiedzenia mroczny władca umarłych?
Mówi, że nadeszła godzina mojej zemsty.
Co? Nie każę ci chyba...
Już po wszystkim.
Ach, witaj, synu.
Już nie musisz poświęcać się dla swego ludu. Nie musisz dalej uginać się pod ciężkim brzemieniem korony. Wszystkim się już zająłem.
Co to ma znaczyć? Co czynisz, mój synu?
Zajmuję twe miejsce, ojcze. To królestwo upadnie, a z jego popiołów powstanie nowy porządek, który zatrzęsie światem w posadach.